Cześć, hej, z tej strony Nacho z kanału IgnasioFOOTBALL. Dzisiaj podsumowanie wtorku i środy w Lidze Mistrzów. Real deklasuje Kairat Ałmaty, Atletico Eintracht Frankfurt. <clears throat> Barcelona niestety przegrywa z PSG u siebie po nie dość takim meczu, żeby powiedzieć, strasznie dziwny. O, ale najpierw zacznijmy może od Atletico, bo Atletico, które po wygranej w derbach Madrytu z Realem Madryt nadal podtrzymało swoją formę, <clears throat> no i pokonało Eintracht Frankfurt 5-1. Cieszyć może fakt, że Julian Alvarez nadal jest w prześwietnej formie, zalicza dwie asysty i strzela gola. Co to już u niego jest jakby w normie. On co tydzień to jest performance after performance after performance i it is a good performance, you know? Więc tak można by powiedzieć, że on już osiągnął ten swój taki, można by powiedzieć, falę i on na tej fali taki jedzie, jedzie, płynie, płynie. Na początku ona była taka, a teraz jest tak. Skoczyła do góry i cyk, i jest tak. Więc jak to nadal utrzyma, no to albo Atletico wzbogaci się dość spore pieniądze, bo na pewno za 150 milionów <clears throat> wątpię, żeby go chcieli oddać. Albo po prostu będzie miał świetnego napastnika na lata, tak jak Fernando Torresa, który grał dobrze, później odszedł, wrócił, coś tam pograł. No i tak, do tego Antoine Griezmann, który można powiedzieć odnalazł jakby swoją formę. Czy pierwszy taki jego mecz, w którym pokazał, że tego starego Griezmanna, można, znaczy nie starego, z sezonu 22-23, wtedy błyszczał w La Liga. Miał chyba, skończył sezon z dorobkiem 15 goli. I właśnie w tym meczu mogliśmy zauważyć takiego Griezmanna, który fajnie przyjmuje piłkę, rozprowadza, ma ten błysk techniczny, a nie jakiegoś starego dziadka, który tylko przyjmuje piłkę, jeszcze nie wiadomo, czy ją straci. Wiadomo, jeszcze fajnie na plus Giuliano Simeone, to jak on się rozwinął pod wodzą swojego ojca, to jest fantastyczne, fantastycznie się patrzy na tego zawodnika, wpasował się idealnie do tej drużyny, to jest taki mały pitbull, mała taka zadziora. Zawsze, może tak on mi przypomina trochę, gdyby Tak określenie takie z Gavim, jakby dwóch braci bliźniaków rozdzielili, to Giuliano Simeone i Gavi, to nie wiem. Może Simeone był w romansie z matką Gaviego. No, bardzo podobni zawodnicy na różnych pozycjach, wiadomo, inny profil, ale zachowaniem na boisku prawie tacy sami. Obrona Atletico, wszyscy dobrzy poza Rugerim. Zagrał on dość przeciętny mecz. Tak samo Jan Oblak jakoś się nie wyróżnia i cieszyć może, że Lenglet grał wspaniałe, znaczy nie wspaniałe, w sumie takie jak oczekuje się od obrońcy, nie popełniał błędów, fajnie wyprowadzał piłkę i to wystarczyło. Tak samo Le Normand, który także dołożył gola i pod nieobecność Jimeneza, no ta obrona Atletico raz była taka, można by powiedzieć, mieszane odczucia do niej miałem, raz grali dobrze, raz źle, ale teraz po derbach, no można powiedzieć, że to jakoś się ustabilizowało, że zaczęli grać dobrze. Marcos Llorente fenomenalnie, on w tym sezonie też, tak samo jak Julian Alvarez, jadą na tej najwyższej fali wznoszącej i stabilizującej się na najwyższym poziomie. Naprawdę zawodnik z poukładaną głową. Taka ciekawostka właśnie, kiedyś czytałem, że on woli, w ogóle praktykuje chodzenie bez koszulek cały czas, wystawia swoje ciało na słońce. Kiedy może, to nie nosi skarpetek i butów, bo chce się łączyć z naturą. No i widać tego efekty. Nie wiem, czy to jest dobre. Wielu dietetyków i osób, które interesują się zdrowiem, nie poleca takiego stylu życia. No ale jeśli na niego to działa, kto wie, co będzie za parę lat. Po stronie Eintrachtu Frankfurt można wyróżnić bramkarza. Atletico atakowało, mogłoby się tu skończyć jeszcze więcej, tylko że tak to jest właśnie. Drużyna gra słabo, ale bramkarz dojeżdża. No i tu było w tym przypadku. Dobra, parę zdań jeszcze. Albo w sumie jedno, bo tu nie ma co się rozwodzić. Atletico po prostu zdeklasowało niemiecką Frankfurterkę. I co? Pewnie idą, pewna wygrana po derbach, pewna wygrana w Lidze Mistrzów i oby tak dalej. Oby cieszyli nas swoim futbolem, oby cieszyli nas swoim futbolem, a nie harambolem. Obyśmy oglądali piękną piłkę, a nie harambol Diego Simeone. Możemy przejść sobie teraz do meczu Realu Madryt, który po ponad 11-godzinnym lotem do Kazachstanu przybywa na mecz, wychodzi. Na początku drużyna Kairatu Ałmaty <clears throat> próbowała coś tam potegować, przyatakować, ale jak już weszło im to zmęczenie, Real narzucił swój styl. To jak są kondycyjnie przygotowani, mimo że tam lecili 11 godzin, to pokazali to, na co ich stać. Oczywiście fantastycznie Spisuje się jak w każdym meczu Kylian Mbappé, co może tylko smucić fanów Barcelony, bo to, jaki on gra teraz sezon i jak on wygląda, gol za golem, gol za golem, dublet za dubletem, hat-trick za hat-trickiem, no on jest po prostu w tym sezonie fenomenalny. Naprawdę szkoda, aż po prostu przykro się patrzy, że takiego gracza Real powinął za darmo z PSG. Tak samo może cieszyć fakt, że od jakby można by powiedzieć trochę dłuższego czasu ta linia Realu wyglądała na dość ułożoną, bo zagrał tam i Ceballos, i Tchouaméni. Wiadomo, tak jak w derbach Xabi Alonso wystawił Valverde i koło niego chyba tam grał nie Ceballos, tylko możliwe, że Tchouaméni wtedy grał. To nie było takiego polotu. Teraz jeszcze do tego doszedł Arda Güler, który grał na SPO, no i tu już jakoś fajnie się to uzupełniało, fajnie te ataki szły. Oczywiście, tak sobie spojrzałem na moje notatki tutaj, obrona Realu do poprawy. No wiadomo, młodziutki Dean Huijsen gra jakby najpewniej z nich wszystkich. Wrócił do pierwszej jedenastki też David Alaba, który powoli łapie te minuty. Ale no, Real niestety ma problemy z kontuzjami prawych obrońców i musi tam muszą jak znaleźć rozwiązanie, załatać to czy coś, bo pierw ściągnęli Trenta, że zastąpił Carvajala, Trent wylatuje, później Carvajal dostaje kontuzji, też wylatuje. I to może martwić Xabiego Alonso. Bardzo słabo Vinicius Junior. Ja nie wiem, co się dzieje z tym chłopakiem, ale po tym, gdy powiedział po gali Złotej Piłki, że zrobi to jeszcze 10 razy, jak będzie trzeba, coś chyba woda sodowa mu wbiła do głowy, dobiła, bo no, nie pokazuje nawet, czy ja powiem, 1/3, 1/4 tej formy, którą pokazywał w tym sezonie, w którym zajął drugie miejsce w Złotej Piłce i wygrał FIFA The Best. Więc tutaj dość słabo. Prawa strona Franco Mastantuono, nie wyróżniający się mecz za bardzo. Tak samo jak Vinicius, no po prostu został, no nie wiem czy, no nie włożył nic w ten mecz. Wszedł i zszedł do szatni. Kylian Mbappe, wiadomo, klasa. Spójrzmy jeszcze, Thibaut Courtois zaliczył asystę, co jest w ogóle jak na jakim... No to jest coś, zawsze mnie to jak może fascynuje, że bramkarz zdobywa asystę. Mi zawsze się marzyło, że odkąd Szczęsny jest w Barcelonie, że taka poszła piękna piłeczka na Robercika i Robercik strzelił gola. Tylko że problem jest taki, że Szczęsny nie za bardzo umie takich piłek dawać, takiej lagi.
A Robert no niestety ma już swój wiek i demonem prędkości nie jest, więc muszą jakoś inaczej. Może kiedyś Wojciech zagra na SPO i mu tam jakaś ciasteczka wyłoży, bo wiadomo, były nagrania z treningów, jak sobie kopali, to Szczęsny naprawdę ma się pochwalić czym, a to jest naprawdę dobre podania po ziemi. Był taki filmik, że podawał chyba do Iñakiego Peñi i ta piłeczka tak się fajnie takim rogalikiem zakręciła obok innych piłek i przeleciała. No, można by się od niego uczyć i uczyć. Taki amator jak ja w piłkę nożną to na pewno ma gorsze podania niż taki Wojciech Szczęsny. No ale dobra. Real praktycznie mamy omówiony. Wiadomo, najcięższe z tego jest ta podróż. W ogóle najcięższy z tego meczu, co Real mógł, to miał tą podróż, bo to było 11 godzin lotu w tą i 11 godzin powrotu, więc w środku, znaczy na początku sezonu, ale to, że oni mieli bardzo mało przerwy, to może być męczące dla piłkarzy. No i co? Jeszcze zobaczę sobie, przewinę sobie zmiany. Eduardo Camavinga. Ostatnio jak gadałem z kolegami, to właśnie narzekałem, że on mało czasu dostaje, mało wchodzi. Teraz wszedł, fajna zmiana z golem. Wszedł w 80 minucie za Tchouaméniego. Wchodzi Camavinga, od razu daje świetną zmianę. Tak samo Jude Bellingham powoli wraca po tej kontuzji barku, odzyskuje swoją jakby sprawność, można by powiedzieć. Zobaczymy, czy to się przełoży na grę. Też nie było jakieś najgorsze wejście. Rodrigo w końcu wchodzi, 70 minuta. Już przestał grzać ławeczki. Wchodzi za Franco Mastantuono, no i gra od niego lepiej. Ocenę ma 7,4. Franco Mastantuono miał 6,7, co też, ale może martwić tak kibiców Realu, że wydali na niego pieniądze i on w tych meczach, w których ma dowozić, nie dowozi. No ale zobaczymy, jak to będzie w dalszym sezonie. Brahim Diaz, kolejna bramka. No on po prostu przyjął taką rolę tego rezerwowego, jemu to pasuje. To jest taki 12. gracz tej drużyny. Wchodzi po prostu i robi to, co jest po prostu do niego przypisane. Dobra, omówiliśmy sobie dwa mecze. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli mecz Barcelony. Moje notatki sobie odpalę, bo po tym meczu to ja nie wiem, co tu się stało, ale tak wkurzony wczoraj byłem, że po prostu nie można tego opisać. Jeszcze no, <laughs> odwołali nam piłkę w środę, nie mogłem grać. Później w ogóle nie szło mi nawet w Division Rivals FIFA. Takie, no nie wiem, no to tragedia była wczorajszy dzień. Jeszcze ta Barcelona przewaliła mi kupon. Ale dobra, zacznijmy od tego. Wojciech Szczęsny, dobry występ, pewny, przy dwóch golach PSG nie miał co zrobić za bardzo. Obrona. Eric Garcia i Pau Cubarsí. Pau Cubarsí Jeśli jego umiejętności wystarczają na Ligę Hiszpańską, czy Puchar Króla, czy Super Puchar Hiszpanii, ale i czy tam na mecze Ligi Mistrzów takiego średniego poziomu, czy takie 3/4, to na te mecze, gdzie jest poziom najwyższy, jemu przytrafiają się dość częste błędy. W starciach z Interem miał takie błędy i teraz w starciach z PSG ma również. Eric Garcia, fenomenalny występ. To, jakim on jest żołnierzem Hansiego Flicka, to po prostu pokazuje, że nieważne, czy wrzuci się go na LB, na CB, czy na RB, czy tak trochę po angielsku, to on po prostu pokazuje klasę. Może grać jeszcze na SPD, więc to jest naprawdę uniwersalny zawodnik. Martwiło mnie trochę, że nie było Araujo w pierwszej jedenastce, który odzyskał formę i można by powiedzieć pewność siebie. Dziwna decyzja Flicka. Może powinien grać Araujo za Cubarsiego, chociaż Cubarsi no, z tymi swoimi występami w La Liga dał trochę Hansiemu Flickowi do myślenia, że on będzie tym jakby podstawowym po odejściu Inigo Martineza obrońcą, ale wydaje mi się, że częściej powinien dostawać swoje szanse Araujo, który teraz ma świetną formę, odzyskuje ją. Jules Koundé, można by powiedzieć, że jak w tamtym sezonie współpraca Koundé plus Yamal wypalała, to teraz Koundé zagrał średni mecz, bardzo średni, nawet poniżej piątki bym mu dał, bo to, co on pokazywał, to równie dobrze ja bym tam mógł wyjść i to samo zrobić. Frenkie de Jong i Pedri. Pedri klasa, utrzymywał się świetnie przy piłce, próbował wyprowadzać ataki, ale co taki biedny chłopak może sam zrobić, jak przeciwko niemu gra Fabian Ruiz, Zaire Emery i Vitinha, a on miał Dani Olmo, Dani Olmost, który no kiepski mecz zagrał. To był praktycznie pomoc PSG kontra pomoc Barcelony, to były dwa różne światy. Frenkie de Jong też bardzo słabo. Myślałem, że po tym jak dał świetny występ z Realem Oviedo, jak wszedł z ławki i z Realem Sociedad też świetnie grał, to tutaj też pokaże klasę, ale jednak to jego najlepsze to, co miał do zaoferowania, czyli utrzymanie się przy piłce, no słabo, słabo. Nie był w tym meczu, nie dojechał, można by powiedzieć, umysłowo. Wiadomo, tam techniczne sztuczki czasami pokazał, czy coś przy te utrzymanie się przy piłce, ale to bardzo mało jak na jego umiejętności. W ogóle nie powinien dograć tego meczu do końca, bo sfaulował Nuno Mendesa, gdy on wyprowadzał kontrę, dostał za to żółtą. Moim zdaniem to powinna być czerwona kartka, wejście w Achillesa w La Liga to jest taki protokół, zasada. Jeśli jest wejście na Achillesa, nieważne jak, czy silne, czy mocno, zawsze jest czerwona kartka. To jest Liga Mistrzów, tutaj sędzia też, można by powiedzieć, nie wiem, nie dojechał na ten mecz, czy Czy co, bo nie sędziował za dobrze i Frenkie de Jong powinien wylecieć z tego meczu. Pedri fantastyczny, jeszcze raz to powtórzę, jako jedyny piłkarz z Barcelony, jeden z jedynych piłkarzy Barcelony wyróżnił się. Jeszcze takie moje odczucie po tym meczu, jeszcze do jednego obrońcy, ale może jego zostawię sobie na koniec, bo to jest dla mnie MVP tego meczu. Ja nie wiem, dlaczego on ma takie słabe oceny na tych wszystkich stronach w SofaScore, FlashScore, no nie wiem, dobra, tak, lewa strona, Rashford. Rashford, kolejna asysta. To, jaką on formę złapał w Barcelonie, no to to jest coś świetnego. Odnalazł się w tym klubie, widać, że chce grać. Fajne wejścia w pole karne, brakuje tylko jeszcze tych trafień, tych goli, ale fajnie, że asystuje. Ferran Torres. Fajnie, bramka jest, ale tak to starał się, coś tam pokazywał, wybiegał na te wolne pozycje, ale myślę, że podczas takiego meczu bardziej przydałby się Robert Lewandowski jednak, który ściągnąłby uwagę tych obrońców i zrobiłby więcej miejsca dla Rashforda czy Lamina Yamala, a jednak tu uwaga była skupiona na każdym po trochu, a tak to Lewandowski by ją trochę ściągnął. Ale fajnie, że Ferran Torres się pokazał, dostał tą asystę od Rashforda, strzelił gola. Nie był to zły występ. Lamine Yamal, pierwsza połowa fantastyczna. Pokazywał to, z czego jest najlepszy, dryblingi. Jeden, drugi, trzeci rywal przechodził ich jak nóż przez masło. Ale co, około druga połowa, 50 minuta, no nic nie pokazał praktycznie. To co on tam robił, ja go nie widziałem, od 50 minuty nie widziałem go na boisku. Więc dość kiepski mecz, kiepski mecz. I co można by powiedzieć, że Nuno Mendes kolejny raz by schował go do kieszeni, no ale jednak tutaj taki mecz, myślę, te starcie Nuno Mendes Yamal, ten mecz akurat na remis bym powiedział, bo i Nuno dawał czasami, można by powiedzieć, dupy i też Yamal czasami dawał mu popalić i tak na zmianę. Ale Nuno Mendes tak samo powinien wylecieć z czerwoną kartką. Pierwszą żółtą kartkę dostał za faul na Yamalu, gdy wychodziła jakby kontra, można by powiedzieć, Yamal szedł sobie prawym skrzydełkiem przy prawej linii, Nuno Mendes go popchnął, żółta, ale była druga sytuacja w drugiej połowie, około którejś tam minuty, nie pamiętam już której, Nuno Mendes już był na żółtej kartce, Yamal wchodzi w pole karne, Nuno Mendes go fauluje i nie dostaje drugiej żółtej kartki. Dla mnie to jest dziwne. Ten obrońca już powinien, tak samo jak Frenkie de Jong, opuścić boisko z czerwoną kartką. No i to może trochę wkurzać, bo przez takie coś te mecze są zabijane po prostu. Ciekawiej by się oglądało 10 kontra 10 niż 11 kontra 11. To na pewno by było ciekawe, bo by było więcej miejsca. I tacy piłkarze jak Pedri czy Vitinha mogliby się popisać tym, z czego są najlepsi, czyli prostopadłymi podaniami, kreowaniem akcji.
I co? Ciasteczko na koniec, czyli Gerard Martin. To, jaki on zrobił dla mnie MVP, to jaki on zrobił postęp, odkąd zadebiutował u Hansiego. Znaczy nie, on chyba debiutował tam jeszcze za Xaviego, ale co tam miał 10 minut, a Flick dawał mu więcej szans. To, jaki on zrobił postęp i fizyczny, mentalny, i gry. Jak on kiedyś wchodził, to to było drewno. Ja od niego bym lepiej zagrał na tej lewej obronie, co on wchodził, a teraz, no <laughs> wydaje mi się, przez cały mecz zagrał, no nie wiem, fantastycznie, wybijał piłki, praktycznie nie dawał się ogrywać. Był tam, gdzie powinien, do przodu też fajne akcje. No w pierwszej połowie, no to on był kotem po prostu. Później wszedł Balde, no i co? I tracimy. Balde wszedł, można by powiedzieć już tam pod koniec, bo on też wraca po ciężkiej kontuzji. To jest wspaniały obrońca. Ma większy potencjał niż Nuno Mendes, tylko że jego trapią kontuzje. Wiadomo, do Nuno Mendesa brakuje mu, nie wiem, tu jest jedna półka, to tu jest gdzieś Nuno, tu jest Balde, co nie? No może jeszcze niżej, bo to wiadomo. Ale gdyby odzyskał tę swoją formę, nie trapiły go te kontuzje, to naprawdę kawał dobrego lewego obrońcy by z niego było. I co? Właśnie, a propos tego Gerarda Martina, bo trochę odbiegłem od tematu. No co, no fantastyczny występ, co ja więcej mam powiedzieć. Dla mnie on i Eric Garcia są MVP tego meczu. Jeszcze trochę odnośnie tematu Roberta Lewandowskiego. Wszedł około 70 minuty, dość późno. Zagrał na podstawową notę, czyli z taką, jaką wszedł. Pewnie według mnie, no to jak wchodzisz, to masz piątkę, 5 na 10. Czy pokażesz się źle, czy gorzej, to wtedy jest obniżana. Ja mu bym zostawił te 5 na 10, a nawet może i 6 na 10, bo to jest smutne trochę, że on wchodzi zawsze wtedy z tej ławki, kiedy Barcelona w tych ważnych meczach rzuca ten taki poziom, już osłabną, bo i schodzi Pedri zszedł i Frenkie de Jong, znaczy Frenkie de Jong cały mecz, sorry, Olmo zszedł, to też już nie było tego kreowania za bardzo. Wszedł Bernal i Casado, którzy mieli bronić wyniku. Wszedł Bernal i Casado, Olmo wszedł, który i tak dobrego meczu nie grał i nie wiem, nie kreował za bardzo tych sytuacji, ale wiadomo, no coś tam by może pokazał w końcówce i dlatego ten występ Roberta nie był taki dobry, jakby się wydawało po prostu. No to jest ocena taka 6, 5 na 10, bo nic nie pokazał, no bo nie miał jak, bo to nie jest gościu jak Messi, że weźmie piłkę, przejdzie całą obronę i w ogóle. Z PSG wyróżniali się natomiast Mayulu, młodziutki napastnik, zastępujący Dembele, który jest kontuzjowany. Mbaye, fajny też, fajnie grał do czasu, gdy nie spotykał Gerarda Martina na swojej drodze. Nuno Mendes, klasa, nie bójmy się tego powiedzieć.
Kiedyś obciach, teraz klasa. Super topowy lewy obrońca na świecie, można powiedzieć, że najlepszy. Pacho też dobry mecz, szczególnie wyróżniał się ten Zabarani w obronie PSG. Fajnie grał, tam wybijał piłkę z linii bramkowej, jak Ferran Torres oddawał strzał. No i Hakimi też asysta. I po prostu kontra poszła, Hakimi wykłada piłeczkę do Gonçalo Ramosa, Gonçalo Ramos gol na 2-1. No niepotrzebnie to, bo Barcelona zaczęła grać tą swoją wysoką linią, gdy powinni trzymać wynik, ten Bernal z Casado powinni tę piłeczkę podawać do Frenkiego de Jonga i tak na zmiany, i tak na zmiany. I jeszcze a propos Nuno Mendes, dobry mecz, ale powinien ten mecz skończyć z czerwoną kartką. I tyle w tym temacie. Łudziłem się, że ten mecz zakończy się jakimś, nie wiem, Barcelona zdominuje, będzie 4-0, 6-2. Kibice przyszli na stadion wspierać swoją drużynę, licząc na rewanż. Już się szykowałem na pojedynek Cancelo Ramos, Robert Lewandowski, Barcola, Araujo i co, i praktycznie żadnego z tego pojedynków nie zobaczyliśmy. Tak samo jak i wyniku, Barcelona przegrała. No i co, jako fan Barcelony mogę być tylko zawiedzionym. Tak samo jak inni, którzy oglądali ten mecz, bo nie było jakichś fajerwerków. I co? No co tam dzisiaj jeszcze? W sumie to tyle na ten mecz. Kolejne odcinki będą po lidze hiszpańskiej. Analiza meczów Atletico, Realu oraz Barcy. I co? Dzisiaj jeszcze mi zostało oddać samochód do mechanika. No tak jest akurat. Tak jest, jak się ma Opla. W dodatku Insignię. Cały czas się psuje. Przyszła mi dzisiaj szczęka, bo w niedzielę idę na pierwszy trening boksu. Taka fajna jakaś, z takimi ząbkami. Muszę jeszcze sobie ochraniacze na piszczele kupić, bo no, nie będę brudny, nie chcę mieć pokopanych moich pięknych nóg oraz rąk. I co? Dzisiaj już byłem na jednym treningu na siłce, bo trzeba ładnie wyglądać, żeby za to nie płacić. I co? O 19 jeszcze mam trening piłki. No trening, taki meczycho. Gramy sobie. Trzeba parę spraw pozałatwiać jeszcze, bo zbliża się WSC Futsal, na którym będę grał i mam nadzieję, teraz od następnego tygodnia muszę trochę kondycyjnie się poprawić, zdobyć trochę kondycji, żeby mieć. Ogólnie dobrze stoję na poziomie kondycyjnym, ale wydaje mi się, że mógłbym być lepiej. To taka trochę ciekawostki, co się dzieje w moim życiu. I co? Jeszcze łyczka wezmę mojego napoju bąbelkowego. Ulubionego gazowanego drugiego, bo pierwszy to jest dzik. Jeśli chcecie WK Dzik współpracę, piszcie. Ja na pewno przyjmę, wysyłajcie nam zgrzeweczkę. I co? Zbieram się. IgnasioFOOTBALL pozdrawia. I co? Trzymajcie się, cześć.